Dlaczego Finlandia w NATO na zawsze odmieni globalny układ sił? This is a historic week. We will um, welcome Finland uh, as the 31st member of uh... Ze wszystkich państw, z jakimi graniczy Rosja, największą uwagę kremlowskich planistów od rozpadu Związku Radzieckiego przyciągała Ukraina, która dziś jest kością w gardle dla Moskwy, której na ten moment nie da się jakkolwiek przełknąć. Finlandia, znowuż chociaż Rosjanie twierdzą, że się nią nie przejmują, to tak naprawdę jej dołączenie 4 kwietnia do struktur NATO na zawsze zmieni układ sił nie tylko w Europie, ale na całym świecie. Petersburg jest najważniejszym portem Rosji. To tutaj w głównej Mierze stacjonuje flota bałtycka, a miasto samo w sobie jest strategiczne w kontekście dostaw na Kaliningrad. To też druga co do wielkości metropolia Federacji Rosyjskiej, którą zamieszkuje 5 milionów mieszkańców. Co najważniejsze, to rodzime miasto Władimira Putina. Więc Finlandia, stając się częścią jego znienawidzonego sojuszu północnoatlantyckiego, jest jak przysłowiowy strzał w policzek. And Finland now has the strongest friends and allies in the world. President Putin wanted to slam NATO's door shut. Today, we show the world that he failed. That aggression and intimidation do not work. Instead of less NATO, he has achieved the opposite more NATO. Według danych za rok 2020 port w Petersburgu obsłużył ponad 62 miliony ton ładunków, co stanowi około 11% całościowego obrotu towarowego portu w Rosji. Co więcej, odpowiedzialny jest za 5% całej rosyjskiej gospodarki i docelowo miał być jedną z kluczowych lokalizacji dla chińskiego jedwabnego szlaku w kontekście dostaw do Europy Zachodniej. I jeśli spojrzymy na mapę, Petersburg, podobnie jak przesmyk suwalski, gdyby doszło do konfliktu NATO z Rosją niemal na miast mógłby zostać odcięty, a główne walki na morzu rozegrałyby się w Zatoce Fińskiej. Wszelkie próby wsparcia od tyłu także byłyby niemal niemożliwe, ponieważ po drodze są jeszcze cieśniny duńskie, a sama Dania także należy do NATO. Rosja tym sposobem została zamknięta od strony zachodniej, a jej imperialne zapędy np. w kontekście Europy Środkowo-Wschodniej stały się już tylko mrzonką. W czasie członkowie w Finlandii. Разумеется, все это создает риски существенного расширения конфликта, но на исход специальной операции не повлияет. В этих условиях мы принимаем ответные меры, отстаиваем безопасность союзного государства. Finlandia graniczy także z wysuniętym daleko na północ portem w Murmańsku, który dla Kremla miałby być nową bramą do dominacji w regionie Arktyki, umożliwiając tym samym w przyszłości stworzyć tam nowy korytarz morski i handlowy między Europą a Azją. Sama Finlandia wnosi też swoją armię, doświadczenie oraz technologię, więc dotychczasowa idea neutralności fińskiej przepadła, a to oznacza nowe wyzwania dla Putina i Xi Jinpinga oraz prowadzonej przez nich globalnej geopolityki. Co jeszcze najważniejszego, wydarzy się w związku z przystąpieniem Finlandii do NATO, tego dowiecie się w dalszej części dzisiejszego materiału, także zapraszam Was do oglądania. Krótko w 45 sekundach chciałbym wam zająć chwilę, która jest niezwykle potrzebna do rozwoju kanału. Jeśli lubicie nasze materiały, to pamiętajcie o zasubskrybowaniu i łapce w górę, bo każdy taki klik nic was nie kosztuje, a nam daje niezwykle dużo. Z mojej strony nie proszę Was o puste donate, tylko wolę wam dać coś w zamian. Dlatego polecam wam nasz sklep www.globalista.pl, gdzie znajdziecie naszą grę planszową globalista, w którą możecie zagrać z rodziną lub znajomymi, prowadząc przy tym wasze imperium i podpijając resztę świata. Do tego mamy ozdoby do domu, w tym prawdziwe stare archiwalne mapy, którymi na przykład tak możecie ozdobić wasz dom. Do tego plakaty polskich miast i wiele, wiele innych. Kupując coś dla siebie, pomagacie całemu naszemu zespołowi i sami dostajecie coś, co wam się przyda, więc wilksyty i owca cała. Jeśli nie macie na to czasu, to po prostu obejrzycie ten film. Za to też wam serdecznie dziękuję, bo bez was tego wszystkiego by nie było. A teraz czas na materiał. Finlandia ma 1340 km granicy z Rosją, stąd też długość wspólnych granic Rosji z państwami członkowskimi NATO podwoiła się. Do tej pory, z uwagi na wyjątkowo surowy klimatycznie charakter tych terenów, dobre kontrolowanie tych granic stwarzało Finom nie lada problem już od dziesięcioleci. W historii wojna między Finlandią a Rosją, wówczas Związkiem Radzieckim, wybuchła w listopadzie 1939 roku, kiedy to ZSRR domagało się przekazania od Finlandii terytoriów, które widzicie na mapie. Do tego też wykorzystania fińskich portów na Bałtyku. Rosjanie mieli znaczącą przewagę w liczbie wojsk oraz sprzętu, ale mimo to fińska armia skutecznie broniła swojego terytorium dzięki dobrej taktyce wojennej. Wojna zakończyła się w marcu 1940 roku podpisaniem pokoju w Moskwie. Finlandia zmuszona była wówczas do przekazania ZSRR obszarów Karelli, a także ustąpienia w kwestii korzystania z portów na Zatoce Fińskiej. Jednak kraj zachował niepodległość a Rosjanie przegrali konflikt ponosząc około 200 tysięcy ofiar, natomiast Finlandia straciła około 25 tysięcy ludzi. Oczywiście przy kilkumilionowej populacji to ogromna strata, jednak przy możliwościach sowieckiej armii oraz ich przewadze to naprawdę niewiele. Była to kompromitacja, która bezpośrednio później przyczyniła się do ataku III Rzeszy na ZSRR, a także współpracy Hitlera z rządem w Helsinkach. Rosjanie właśnie tego w ostatnich latach bali się najbardziej czyli ponownego otoczenia, Podobnego do tego z czasów II wojny światowej. Rzecznik Kremla Dmitrij Pieskow ostrzegł, że Rosja będzie uważnie obserwowała to, co dzieje się w Finlandii, określając rozszerzenie NATO jako pogwałcenie naszego bezpieczeństwa i naszych interesów narodowych. Dziemaćcie na błędzie, jak to, co będzie przebiegać w Finlandii, jak blok sieroatlantycki będzie e, eksploatować terytorium Finlandii. В плане размещения там оружия, системы, инфраструктуры, которая будет впритык к нашим границам, потенциально нам угрожать. В зависимости от этого будут приниматься меры. Sam Putin natomiast wielokrotnie zmieniał zdanie w tej sprawie w perspektywie ostatnich lat. Przed wojną na Ukrainie nie dopuszczał tego w ogóle jako jakąkolwiek możliwość. Co касается расширения, в том числе за счет новых членов альянса Финляндии, Швеция, в России хотел бы вас проинформировать, уважаемые коллеги, нет проблем с этими государствами. Нет. И поэтому в этом смысле непосредственной угрозы для нас расширение за счёт этих стран для России не Но Теперь, месяц, перед публикацией моего материала, говорил, в,о,с,ц,е, так. Теперь в случае размещения там военных контингентов и инфраструктуры мы вынуждены будем отвечать зеркально и создавать такие же угрозы для территории. Jak widać obecnie, nawet pośród kremlowskich elit są sprzeczne relacje wobec tego co się stało. Niemniej z geopolitycznego punktu widzenia jest to prawdziwy game changer. Według szacunków na rok 2021 w krajach bałtyckich, czyli Estonii, Łotwie oraz Litwie żyje łącznie około 1100 tysięcy Rosjan. W Estonii Rosjanie stanowią około 24% całej populacji, w Łotwie około 27%, a na Litwie około 5%. Wiele osób narodowości zamieszkujących te kraje posiada obywatelstwo rosyjskie, co stanowi niekiedy źródło napięć politycznych między Rosją a krajami bałtyckimi. Wraz z dołączeniem Finlandii do sojuszu to Petersburg staje się potencjalnym celem ataku z dwóch stron, a kraje bałtyckie mogą szybko otrzymać wsparcie zarówno od Polski jak i Finlandii. Więc skuteczna obrona tych niewielkich państw wzrosła kilkukrotnie, a potencjalna próba wszczęcia konfliktu podobnego jak ten na Ukrainie miałaby dla Kremla opłakane skutki. Finlandia Zostając 31. członkiem NATO dysponuje 51. Armią Świata co według rankingu Global Firepower oceniającego potencjał militarny 145 państw świata umieszczają na poziomie m.in. Danii, Etiopii czy Wenezueli. Fińska armia liczy około 24 tysiące żołnierzy profesjonalnych, 900 tysięcy poborowych, posiada do tego 166 samolotów, 20 śmigłowców, 239 czołgów i 5368 pojazdów opancerzonych. Warto jednak zauważyć, że Finlandia wydaje na zbrojenia ponad 14 miliardów mniej niż Polska. Jednakże wkład Finlandii w rozwój potencjału NATO nie powinien być lekceważony, ponieważ jak już wspominałem, zwiększa on możliwość obrony państw bałtyckich. Eksperci podkreślają, że Finlandia wzmocni NATO proporcjonalnie do swojej populacji, a w czasie wojny natychmiastowe zdolności mobilizacyjne wynoszą 270 tysięcy rezerwistów. Kraj ma prawie milion ludzi w rezerwie zdolnych do służby wojskowej, a także doktrynę totalnej obrony, która angażuje każdy sektor publiczny w wysiłek samoobrony. Suomalaisilla on oikeus ja velvollisuus puolustaa maataan. Miehillä se on sananmukaisesti asevelvollisuus. Asevelvollisuuden tunnetuin osuus on varusmiespalvelus, joka suoritetaan tavallisesti parikymppisenä. Lähes vuoden koulutuksen saavat johtajat ja erityistehtäviin sijoitettu miehistö muilla palvelus kestää 5,5 puoli tai kahdeksan ja puoli kuukautta. Palvelus alkaa tammikuussa tai heinäkuussa. Naiset voivat myös suorittaa vapaaehtoisen asepalveluksen. Heidän täytyy olla 18-29-vuotiaita Suomen kansalaisia, joiden terveys ja muut henkilökohtaiset ominaisuudet sopivat varusmiespalveluun. Ten populacyjnie niewielki kraj, bo tylko 5 milionowy dosłownie mógłby zatrzymać Rosję i uniemożliwić jej jakiekolwiek działania na Morzu Bałtyckim. Więc obecnie jeśli do sojuszu dołączy także Szwecja, której kandydatura w dalszym ciągu blokowana jest przez Węgry oraz Turcję, to wówczas Morze Bałtyckie zamieni się w zamknięty akwen sojuszu północnoatlantyckiego. W przypadku jakiegokolwiek konfliktu zbrojnego Rosjanie niemal straciliby jakiekolwiek szanse na obronę obwodu Kaliningradzkiego, który powoli przestaje być przysłowiowym niezatapialnym lotniskowcem Moskwy. Biorąc pod uwagę też fakt, że średnia głębokość Bałtyku to tylko 54 metry, to przy istnieniu tak zwanych NATOwskich parasoli w cieśninie duńskiej oraz cieśninie fińskiej, szanse na to, że rosyjskie łodzie podwodne przepłynęłyby pod wodą w celu wsparcia są znikome, ponieważ te natychmiast zostałyby wychwycone przez radary. Gigantyczną porażką Kremla jest fakt, że dołączenie Finlandii do NATO znacząco ogranicza możliwości obwodu Murmańskiego, który od czasów Związku Radzieckiego, stał się najważniejszym wojskowo regionem Rosji. W tak nieprzyjaznej dla ludzkości okolicy znajdują się rzeczy, które wywołują wielkie zainteresowanie wywiadów. Wszystko za sprawą sowieckiego wojska, które w okolicy Murmańska ulokowało swoją najpotężniejszą siłę morską, konkretnie flotę północną. U szczytu potęgi w latach 80. miała ona w składzie ponad 100 atomowych okrętów podwodnych, w tym wiele przenoszących rakiety balistyczne z głowicami jądrowymi. Dla takiej armady potrzebne były liczne bazy, które pobudowano w zatokach podobnych do norweskich fiordów. Powstały tam stocznie oraz laboratoria mające kluczowe znaczenie w kontekście obrony oraz potencjalnych działań zbrojnych prowadzonych przez Kreml. Rosjanie jednak niekoniecznie dobrze przemyśleli logistykę tego miejsca. Otóż do ulokowanych tam baz prowadzi tylko jedna autostrada R21 i tylko jedna linia kolejowa. Wraz z przystąpieniem Finlandii do NATO ta kluczowa zaopatrzeniowa trasa znajduje się tylko 150 km od granic sojuszu. W teorii zatem sama natowska artyleria mogłaby sięgnąć tego szlaku, uniemożliwiając Rosji prowadzenie wojny z zachodem. Finlandia ma jedne z najsilniejszych sił artyleryjskich w Europie. Dysponuje wieloma systemami rakietowymi, w tym m.in. koreańskimi chałbicami K9 Thunder. Które posiada także Polska. Helsinki dysponują chałbicami 2S4 goździk, jak i posiadają samobieżne wyrzutnie rakiet MRLS oraz system obrony nasams 2 Finowie posiadają także systemy bardzo krótkiego zasięgu RBS-70, Stinger i samobieżne Krotale NG. Finowie mają także setki ręcznych wyrzutni Spike MR i LR, To-2 oraz 3000 systemów jednorazowych NLAF. Finowie zamierzają kupić od Stanów Zjednoczonych aż 64 najnowsze myśliwce F-35. Więc w pewnym sensie, przy możliwościach fińskiej armii, ten kraj można by porównać do europejskiego Izraela. Mimo swojej wielkości, byłaby dla Rosji poważnym przeciwnikiem, którego najechanie mogłoby się zakończyć w drugą stronę niż miało to miejsce w czasie II wojny światowej. Finlandia odzyskałaby swoje sporne tereny, które utraciła niemal wiek temu. Z nowego rozszerzenia zadowoleni są także Norwezy, którzy do tej pory razem z wojskiem amerykańskim oraz islandzkim patrolowali zimne arktyczne wody. Wraz z przystąpieniem Finlandii jej wojsko zyska dostęp do norweskich portów, wspólnie patrolując północne wody. Teraz było to niemożliwe, ponieważ Finlandia nie ma bezpośredniego połączenia z Oceanem Arktycznym. To nie jest dobra wiadomość dla Chin, które w oparciu o północ Rosji chciały budować nowy jedwabny szlak do Europy, jednocześnie prowadząc z Rosjanami współpracę w kwestiach wojskowych. Chińczycy poważnie interesują się Arktyką i jej pozornie nieprzyjaznymi terytoriami. Komunistyczna Partia Chin już od lat stawia ten region jako jeden z kluczowych w kontekście przyszłych geopolitycznych aspiracji. Pod zmarzniętą arktyczną ziemią znajdują się ogromne złoża fosforanów, boksytu, diamentów rud żelaza, srebra i złota, miedzi oraz cynku. Wraz z globalnym ociepleniem te bogactwa będą łatwiej dostępne, a wobec słabnącej pozycji Rosji można się spodziewać, że Chińczycy będą chcieć z tych złóż w jakiś sposób skorzystać. Reasumując, przystąpienie Finlandii do NATO może w tej chwili nie odmieni przebiegu wojny na Ukrainie, ale przyszłościowo to krok genialny w kontekście zwiększenia globalnego bezpieczeństwa, zarówno mówiąc tu o wschodniej flance, Europie Zachodniej czy Ameryce Północnej. Sami ocencie ten ruch po stronie Sojuszu Północnoatlantyckiego. Z mojej strony to tyle na dziś. Trzymajcie się, cześć.